Wow! Czyż nie jest pięknie? O! To znowu wy! Cześć! Hejka! Co tam was słychać? U mnie wszystko po staremu. Aczkolwiek mam troszeczkę <clears throat> jakieś drapanie w gardle, więc może będę chora. Oby nie. A w sumie też lekki katarek. Mam nadzieję, że się nie pochorujemy. W tle choinka. Od razu salon nabiera innego charakteru. Bardzo mi się podoba. Białe bombki. W tym roku postawiliśmy na białe bombki. Za wszystkie ozdoby świąteczne zapłaciliśmy czterdzieści osiem centów. A to dlatego, że w tamtym roku kupiliśmy w takim sklepie u nas dwie choinki i dostaliśmy dwa bony. Czyli pieniądze wydane na choinki można wykorzystać w następnym roku w takim sklepie meblowym z dekoracjami do domu. No i właśnie wyszło tak, że nakupiliśmy gdzieś za około sześćdziesiąt euro tych ozdób, światełek i musieliśmy dopłacić tylko czterdzieści osiem centów.
Bardzo przyjemne rozwiązanie. W tym roku natomiast kupiliśmy choinkę u naszego sąsiada, także wspieraliśmy lokalny biznes. Nie dostaniemy za to bonu, ale trudno. W poprzednich latach mieliśmy taką czerwono-złotą choinkę, w tym roku gdzieś zauważyłam białe bombki i stwierdziłam, że w tym roku chcę białą choinkę. No i teraz widziałam, cały Instagram ma białe choinki w ogóle. No trudno. Wpadłam dzisiaj na pomysł, że mm, z okazji świąt zorganizuję takie małe rozdanie tutaj na kanale. Będą to słodycze z Niemiec, jakieś kosmetyki, kilka takich drobiazgów. Także będzie niemieckie rozdanie u mnie na kanale. Myślę, że tak bliżej świąt, jako takie zwieńczenie wszystkich vlogmasów, tego świątecznego czasu, taki ala prezencik, pewnie już dojdzie po świętach, ale taki mały akcent. Dajcie znać, co myślicie. W domu jak zwykle jest zawsze dużo do zrobienia, a ja zamiast sprzątać, to siedzę i gadam do telefonu. <laughs> Ale no, to wszystko nie ucieknie. No gdzie ma uciec pranie? Gdzie ma uciec czekolada na podłodze? Adaś się bawił. Oczywiście w opakowaniu. Ostatnio podrzuca sobie coś i tak śmiesznie biega. Raczkuje za tym szybko. No. Zastanawiałam się, co by tu ugotować na święta. Nie jestem fanem gotowania. Mm, to chyba każdy wie, kto mnie zna. <laughs> To się aczkolwiek ostatnio zmieniło po zakupie Thermomixa. No szok! Wszystko wychodzi, słuchajcie. Wszystkie potrawy się udają. Jak to jest możliwe? Ciasta, pierogi, chleby, no. Żyć nie umierać. Jak to jest możliwe? No tak serio, Thermomix to jest bardzo pomocne urządzenie. Przy dziecku też bardzo pomocne, bo Adaś dzisiaj też zajadał ze mną owsiankę. Także bardzo mu smakowała. Owsianka z gruszką. Muszę troszeczkę zmodyfikować te składniki. Nie dodaję mu żadnego cukru, miodu też nie. Ale mimo wszystko zajadał. Na jutro będzie chyba zupia, zupa kalafiorowa.
Dzisiaj by będzie na obiad, bo jeszcze nie jedliśmy, soczewica z makaronem, z papryką, z warzywami w sosie, zapiekana w piekarniku. A co jeszcze mamy dobrego? Niedawno zrobiłam tiramisu. No ale ile się zje tego tiramisu? Kawałeczek dziennie, a wyszła taka w ogóle blacha wielka. Część musiałam niestety wyrzucić, no bo już bałam się też, że będzie nieświeże. No a nie dałam rady sama zjeść. Tomek tak średnio za słodkim. O, jeden kawałeczek zjadł. Nie mówię, że nie. <laughs> Ale na święta, na święta nie będę gotować za dużo, jak co roku, bo dla dosłownie kilku osób, no my, Adaś, nie wiem, czy w tym roku będziemy coś więcej robić, może ktoś nas odwiedzi, ale to nie będzie tak syto zastawiony stół, jak to ma miejsce w Polsce, w takich rodzinnych świętach, ale po prostu nie lubię wyrzucać, nie lubię marnować jedzenia. Sałatka jarzynowa też długo nie postoi. Właśnie, sałatka numer jeden. Musi być sałatka jarzynowa, bez tego po prostu nie ma żadnych świąt u mnie. Później jakieś pierogi. Mam ochotę bardzo na ruskie pierogi albo z kapustą i z grzybami. Oh. Jaki olej się dodaje? Mój wujek dodawał zawsze pierogi z kapustą i grzybami. Chyba do tego olej lniany i troszeczkę soli. O, niebo w gębie. Co dalej? Barszczyk. Barszczyk czerwony na pewno. Co, jakieś krokiety może? Chyba że zrobię pierogi. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze, jeszcze muszę to ustalić. Ale na pewno za dużo tych potraw nie będzie i pewnie będą jakoś tak rozłożone. Nie będę teraz siedzieć kilku dni w kuchni, żeby to wszystko przygotować. Od razu na Wigilię. Na przykład może sobie coś pierwszego dnia zrobię świąt jeszcze albo drugiego. Um, żeby było świeże, zwłaszcza że w, właśnie w tym Thermomixie to jest bardzo szybko. Bardzo szybko i jedzonko gotowe. No, aż mi ślinka cieknie. Z ciast? Ciasto? Nie wiem, czy zrobię ciasto. Może. Może coś małego, może jakiś serniczek. Bez rodzynek. Nienawidzę rodzynek w sernikach. Ale wiadomo, jak mam ochotę już tak bardzo na coś słodkiego, to ostatnio dostałam właśnie od męża taką, taki niemiecki przysmak, taka jakby ciasto nasz, drożdżowe naszpikowane rodzynkami.
Z cukrem pudrem. Mówię, nie lubię rodzynek. Tomek, oj, skąd mogłem wiedzieć, tak? No, całe, całe życie nienawidzę rodzynek, no ale dobra. No ale jak miałam ochotę na coś słodkiego, to nie przeszkodziło mi zająć się tym ciastem. Nic mi nie przeszkodziło. Nic mi nie stanęło na drodze, żeby skosztować tego ciasta. Także czekam, aż głowa rodziny wróci z pracy i zaraz się zabieramy za obiad. Adaś właśnie śpi. <clears throat> Także mogłam się wykąpać, coś długo śpi. Wykąpałam się, wysuszyłam włosy. Człowiek aż się inaczej czuje, jak włosy są umyte. Czyż nie? No i co będziemy dzisiaj robić ciekawego? Mm, bawić się na pewno, to na pewno. Zjemy. Wyszłabym jeszcze na chwilkę na spacer. Podziwiać świąteczne dekoracje na zewnątrz. Ale nie wiem, zobaczę, jak tam Adaś będzie z tym katarem. No, także kochani, dajcie znać, co u Was. Co Wy będziecie gotować na święta. Może jakiś przysmak mi tu wpadnie w oko. Mm. Ja będę myśleć intensywnie nad rozdaniem, także bądźcie czujni. Odezwę się do Was jeszcze niebawem. Obserwujcie mój Instagram, tam będzie też więcej informacji. No i co? Do następnego razu. Buziaki, ciao!